No, są różne opinie i różne głosy na temat tej budowy, więc no nie powiem, żeby nam się to bardzo podobało, bo tak jak pan mówił wcześniej, że no myśleliśmy, że będą tutaj raczej zabudowy jednorodzinne. No i tak trochę mamy mieszane uczucia, jak to do końca będzie, bo tak jak mówię, różne były głosy, co tu ma powstać. I do końca tak naprawdę wszyscy nie wiedzą. Więc trochę to jest taka sytuacja nie do końca jasna. Stąd myślę, że większość tutaj mieszkańców nas no właśnie ze względu na to nie jest zachwycona.
Pierwszy plan tutaj był, to będzie dla kobiety w niedobrej sytuacji i to nie jest zły pomysł. Miejsce tutaj nie jest w ogóle przygotowane na budynki w tej wielkości, to znaczy zezwolenie na budowę chyba nie jest zrobione na dobro i to dla nas, którzy mieszkają tutaj, to troszeczkę na co robią taka rzeczy ogólnie. Po budowlanie to jest widoczne, to w ogóle nie jest dla kobiety. To jest stacja Katoliban telewizyjna i nie ma miejsca dla ta oryginalne dzieci i kobiety. I dla mnie to nie jest okej. I teraz, co jest widoczne, dużo rzeczy się dzieje. Słuchaliśmy, są ludzie aresztowani i temat o korupcji. Ja nie wiem konkretnie, jakie te fakty wyglądają, ale ten proces i ten budynek, cały proces był nieciekawy i nie jak to powinno być w Polsce, w tej Polsce ja kocham.
Czy uważa pan, że tu powinna być zabudowa rodzinna?
<laughs> To miejsce tutaj, pierwszy był, co był planowany szkoła tam na dole, to jest fajne, super, ale ta budynek, ta wysokość i też dla jakie są plany z ten budynek, to nie jest sobie zrobione. To znaczy jeden rzecz był w umowie, drugi rzecz był, co się dzieje tutaj i to powinno być tak samo, tak?
Mhm. A w ogóle dzieje się tutaj coś? Robią coś?
Budują, budują. Krok po kroku, ale chyba to wygląda jak troszeczkę wolniejsze niż wcześniej.
A długo to w ogóle trwa ta budowa?
To był parę lat teraz. Ja, coś takiego.
3 lata pewnie.
Coś takiego, ja.
Wiem, że będzie użyteczności Kościoła katolickiego, a dokładnie co tam będzie, to prawdę mówiąc nie wiem.
Ale nie przeszkadza mi. Nie uważam, żeby to było złe posunięcie, a czy dobre, to też trudno ocenić jeszcze, póki jest w budowie. Więc no jeżeli to będą księża na emeryturze, nie będzie mi przeszkadzać, samotne matki tym bardziej. Jeśli ma służyć ludziom, ja nie widzę przeszkód.